Trzeba zmienić te nawyki osób, które do tej pory pracowały sobie na karteczkach, bo teraz już karteczki nie będą działać. Klient działa w branży hobby, czyli w branży, w której ludzie chcą kupować już. Najwięcej szans sprzedaży ucieka mu po kontakcie, czyli klient dzwoni, następnie któryś z handlowców odbiera telefon, zapomina o tym, że klient dzwonił, bo ktoś inny przyjdzie do salonu, bo ktoś inny później zadzwoni. No i te szanse uciekają. Żeby rozwiązać ten problem, trzeba wdrożyć system C R M, dzięki któremu te szanse nie będą po prostu uciekać. Może się wydawać, że jest to dość trudna operacja, ale w praktyce, kiedy ten proces handlowy jest prosty i krótki, no to wdrożenie takiego systemu C R M to jest jeden dzień. To wszystko będzie w systemie, więc później dwa tygodnie to będzie tak naprawdę taka najtrudniejsza praca, gdzie trzeba pilnować, aby każdy działał w tym jednym systemie, bo jeżeli pomieszamy ze sobą dwa systemy, czyli karteczki i, i C R M a, no to zrobi się jeszcze większy chaos niż jest teraz, ale to już jest nasze zadanie, żeby to monitorować i żeby sprawdzać, czy te szanse sprzedaży się pojawiają.
Run when you hear that. I said, you better bet. I said.